Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, to jest bardzo, bardzo serdecznie kolejnym odcinku na moim kanale i troszeczkę dawno mnie tutaj nie było, ale spokojnie, już sobie nadrobiłem szkołę, teraz zostało do nadrobienia YouTube. I ogólnie szybko pada, więc szybko się przywitam i szybko powiem. W dzisiejszym odcinku pokażę wam kolejny poradnik z aplikacji After Effects, ponieważ ostatnio jak na Instagramie, na Instastory napisałem, zapytałem, zrobiłem ankietę, co dokładnie byście chcieli się nauczyć, to bardzo duża część osób chciała właśnie poradnik z After Effectsa, dlatego dzisiaj pokażę wam, jak daną animację, daną grafikę, napis, obojętnie co, przyczepić do obiektu. Czy to będzie nasz palec, czy to będzie na przykład, będzie, nie wiem, telefon, czy to będzie jakaś paleta, obojętnie jaka rzecz. I to działa na takiej zasadzie, że na przykład jeżeli mamy jakąś naszą gotową animację, dajmy na to tą animację, która gdzieś tutaj się wyświetla i chcemy ją sobie przyczepić na przykład do naszego telefonu, to proszę bardzo, mogę sobie tym telefonem ruszać jak tylko chcę, a ta animacja za nią podąża. Leje coraz bardziej, więc jeszcze chciałbym powiedzieć, że jeżeli ktoś z was jest tutaj nowy na tym kanale, byłoby mi naprawdę bardzo, bardzo miło, tylko jakby zasubskrybował kanał, zaznaczył dzwoneczek, zostawił łapkę w górę i pozdrawiam jeszcze nowych wspierających, mam nadzieję, że się wyrobię. Dlatego bardzo serdecznie pozdrawiam Szymszym, Miłosz Rostowski, Kabaczek, Silvermax, Grabek, Kirce, DJ Ripon Oficjal oraz Antek Borowik. Bardzo wam dziękuję, że dołączyliście do wspierających i kliknęliście ten niebieski przycisk wesprzyj. Jeżeli ktoś z was również chciałby dołączyć do wspierających, to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam, ale pamiętajcie, że to jest dobrowolne, ja was do niczego nie zmuszam. Leję ostro, przechodzimy do komputera. Ok, więc znajdujemy się już przy komputerze i po pierwsze, co na początku musimy sprawdzić i zobaczyć, to czy nasze wersje programów, a dokładnie Premiere Pro oraz After Effectsa są zgodne, czyli chodzi tu o to, czy Premiere Pro i After Effects, dajmy na to w moim przypadku, są w wersjach 2021. Tutaj mamy 2021, tutaj mamy 2021. Dlaczego to mówię? Ponieważ jeżeli sobie tworzymy właśnie Premiera w wersji 2021, tą najnowszą, którą ja tutaj sobie posiadam, stworzymy projekt, dajmy na to poradnik, o, proszę bardzo. I tutaj teraz uznajmy, że będziemy montować filmik, na którym właśnie taki efekt będziemy chcieli zastosować. Czyli sobie wrzucamy nasz filmik do Premierka. Proszę bardzo, szukamy teraz tego momentu, gdzie tym palcem właśnie wskazywałem. Dobrze, uznajmy, że od tego momentu, gdzie trzyma ten telefon, ta animacja sobie będzie. Dobra, mamy nasz fragment. Ogólnie możemy mieć jakiś tam nasz filmik pociachany, pomontowany i tak dalej. No i dajmy na to, że właśnie w tym miejscu, w tym klipie chcemy, aby ta animacja była gotowa. To możemy oczywiście sobie zostawić. Chcemy po prostu, aby w tym miejscu właśnie ta animacja była nałożona i powiedzmy, że ten efekt, ale tutaj dalej po prostu nasz film leci i to możemy sobie zostawić. Teraz po prostu klikamy prawym przyciskiem myszki na ten klip, który właśnie chcemy wyanimować. Pyk i wybieramy opcję Replace with After Effects Composition. Jeżeli macie tą opcję zaszarowaną, czyli tak jak wcześniej tutaj wyżej widzieliście, była, oj, teraz mi się to nie chce pokazać, ale tam miałem opcję License. Zaraz do tego dojdziemy, co dokładnie chciałem powiedzieć, ale jak zauważycie, od razu nam się otwiera After Effects. Tutaj musimy sobie również nazwać nasz nasz projekt. No i jeżeli macie coś takiego, że macie zaszarowane, to jak właśnie ta opcja license, to oznacza, że albo nie macie tej wersji After Effectsa, co Premiere Pro, albo też nie posiadacie After Effectsa, albo też najbardziej prawdopodobne posiadacie cracka, a z crackami wam nie pomogę, bo nie wiem, jak one działają. Ok, mamy naszego After Effectsa i tu teraz mamy w tym miejscu od tego tutaj początku do tego końca mamy cały ten klip, który się tutaj znajduje. I teraz jak my coś tutaj zrobimy, to automatycznie tu w Premierze również te zmiany będą zachodzić. Na przykład przesuniemy sobie w prawo, tak w prawy górny róg, to tutaj, zobaczcie, również nam się przesunęło. Tutaj zrobimy Ctrl Z, tutaj znowu nam się powróciło. Czyli po prostu możemy sobie na takie dwa programy pracować i montować. No i teraz tak, jak przyczepić obiekt, animację, obojętnie co, napis do, uznajmy na przykład tego obiektu, do nosa, obojętnie do czego tam będziemy chcieli. Pierwsze co, musimy sobie ową animację wybrać, przyszykować. Jeżeli ją mamy, to dobrze, jeżeli nie mamy, to źle. To w takim przypadku trzeba jakąś taką sobie zorganizować. No i powiedzmy, że wybiorę sobie tą animację, przerzucamy sobie ją tutaj. O, proszę bardzo, mam swoją animację, ona tak się prezentuje i teraz chcemy sobie ją nałożyć na nasz telefon. Proszę bardzo, mamy animację. I teraz tak, jak to zrobić? Pokazywałem to, rok temu był poradnik, jak pokazywałem to manualnie, aczkolwiek istnieje automatyczny sposób, który po prostu powoduje, że automatycznie to się przyczepia, dajmy na to do tego i nie musimy nic zrobić. Żeby to zrobić, wyłączamy sobie to, w sensie chwilowo tą animację. Na początku musimy przejść do opcji tracker, która się znajduje tutaj po boku. Jeżeli nie widzicie, to klikamy Window i wybieramy opcję tracker. Tutaj się ona znajduje i jak klikniemy, to od razu, o, teraz mi zniknęła, to od razu nam się ona tutaj pojawia. Następnie klikamy na nasz klip, czyli nasze nagranie. W moim przypadku jest to C012170 i klikamy opcję Track Motion. Kiedy mamy już kliknięte, możemy jeszcze wybrać Rotation i Scale. To powoduje, że nie tylko będzie jakby nasza animacja przyczepiona w pozycji, czyli będzie sobie na przykład chodzić w prawo, lewo, góra, dół, ale w dodatku będzie się ona obracać, jeżeli obrócimy telefon, oraz będzie się przybliżać, jeżeli przybliżymy telefon lub oddalimy. I teraz tak, pojawiły się nam takie dwa punkciki. Ja ogólnie przybliżam, trzymając Alta i Scrolla. I teraz te dwa punkciki, jeżeli mamy nasz, powiedzmy na to, kursor na samym początku, musimy te dwa punkciki nałożyć na nasz obiekt. Najlepiej na jakieś takie charakterystyczne fragmenty, aby program sobie bez problemu z tym wszystkim poradził. Ja proponuję tutaj ustawić jeden tutaj prostokącik właśnie na tym białym, który jest, no, różni się od tego czarnego wokół, żeby program sobie bez problemu łatwo poradził, a drugi będzie tutaj powiedzmy śledził okulary. Dajmy na to ten tutaj fragmencik. I teraz tak, ciężko mi wytłumaczyć, jak działają te prostokąty, aczkolwiek najważniejsze jest to, co się znajduje tutaj w środku, a najbardziej to, co jest na tym celowniku. Czyli na celowniku ustawiamy sobie środek, dajmy na to właśnie na przykładzie tego kółka, a wokół ta rameczka, żeby ona obejmowała całe to kółko. Reszta, czyli ten taki drugi prostokąt, bądź też kwadrat, zależy jak sobie to ustawimy, zapamiętuje bardziej jego obszar dalej, czyli po prostu chodzi o to, żeby te dwa nasze tutaj, co mamy kwadraty, nie wyleciały gdzieś, chociaż zdarzają się takie sytuacje, że te tutaj jakby trackery, bo tak to się nazywa, gubią się i wtedy musimy szybciutko sobie kliknąć, zatrzymać, zastopować i wycofać. Jeżeli takie coś się tutaj zdarzy, to również Wam pokażę, jak to naprawić i jak z tym tutaj działać. Ok, mamy to ustawione, tutaj jeden, tutaj drugi fragment, mamy to na początek, wszystko sprawdzone i klikamy następnie tutaj Analyze Forward. Klikamy sobie, no i teraz po prostu to nam wszystko pięknie, ładnie leci, animuje się, a my tylko sobie patrzymy, czekamy, aż to doleci do końca, no i pięknie robota robi się za nas. Najlepiej polecam też zatrzymać, przeciągnąć sobie, żeby na pewno jeszcze sobie dalej śledzić, czy na pewno wszystko jest ok i oglądać sobie dalej. Jeżeli zdarzycie się z takim przypadkiem, że ten program się zagubi i on będzie sobie tak latać, bo zdarzają się takie sytuacje, że on będzie wam robić coś takiego, <laughs> że tak to powiem, to jak z tym zareagować? Szybciutko po prostu klikamy tutaj stop, następnie rozwijamy tutaj tą strzałeczkę, powiedzmy na to. Motion tracker również rozwijamy, następnie tracker rozwijamy, rozwijamy tracker point 1 i tracker point 2 i następnie powiedzmy, że w tym fragmencie zaczął się już problem z tymi trackerami, że one zaczęły same jakoś się ruszać. Wtedy jesteśmy zmuszeni usunąć do tego fragmentu te właśnie punkciki, powiedzmy na to. Usuwamy je backspace'em i jesteśmy po prostu zmuszeni samemu automatycznie to dopasować przez jakiś tam czas, kiedy właśnie ten program sobie z tym nie radzi. I później po prostu dalej sobie kontynuujemy i klikamy tą opcję. Proszę bardzo. Rzadko to się zdarza. Zdarza się to zazwyczaj wtedy, kiedy źle ustawimy nasze trackery lub tracker, zależy, czy używamy tych trzech opcji, czy tylko jedną. Zależy też, czy na przykład ustawiamy to na czarnym tle, gdzie wszędzie jest czarne tło. Tego musicie pamiętać, żeby tego nie robić, dlatego też nie przyczepiałem tego do bluzy. W takim przypadku polecałbym na przykład przyczepić w moim przypadku do literki T, jeżeli mam jakiś wzór na koszulce. Jeżeli mam okulary, to zawsze lubię tutaj przypinać, w tym środku, wtedy program śledzi tutaj ten fragmencik. Jeżeli ktoś nie ma okularów, to polecam też śledzić te dwie dziurki od nosa, też powiem wam, superancko to działa. No i okej, kiedy już mamy to wszystko zrobione, przez cały filmik nam się tutaj to strakowało, jak widzicie. Co musimy teraz zrobić? To już jest bardzo proste. Klikamy prawym przyciskiem myszki gdzieś tutaj w pustym tle, tutaj możemy, tutaj możemy, obojętnie. Następnie klikamy opcję New i wybieramy opcję Musiałem spojrzeć, czy się nagrywa. Wybieramy opcję Adjustment Layer. Proszę bardzo, kliknięte. To możemy sobie już zamknąć, schować. A następnie wracamy tutaj na naszą warstwę. Klikamy Edit Target. Tutaj następnie wybieramy tą naszą nową warstwę, którą stworzyliśmy. I to oznacza, że teraz, jeżeli klikniemy OK, to te wszystkie jakby tutaj, co przed chwilą mieliśmy kropeczki, tak bardziej dla amatorów After Effectsa powiem, przejdą właśnie na tą właśnie warstwę. Czyli po prostu wszystkie tutaj zapisane pozycje tego przejdą na tą warstwę, którą przed chwilą utworzyliśmy. Klikamy OK i klikamy opcję Apply. Teraz właśnie ją zastosowywujemy i zobaczcie, wszystko to przeszło na tą jedną warstwę. Tutaj możliwe, że też one są jeszcze zapisane, aczkolwiek to możemy sobie schować, to już nas nie obchodzi, tutaj nic się z naszym filmikiem dziać nie będzie, zobaczcie, nic się dalej nie dzieje, na razie wszystko jeszcze mamy po staremu, co prawda tu mamy już taki czerwony paseczek, a wszystkie te właśnie, a nie, powiedzmy na to, informacje zostały przekazane na ten adjustment layer. Teraz tak, ogólnie tej opcji, znaczy tej, ogólnie tej warstwy nie widać, póki mamy włączone, powiedzmy na to, w Photoshopie ta ikonka oznacza kontrast. Jeżeli mamy to wyłączone, to będzie widać, a jeżeli mamy włączone, to nie widać tej warstwy. Działa to na podobie tego oczka. I teraz tak, możemy sobie z powrotem pokazać naszą animację i teraz najłatwiejsza i najbardziej przyjemna rzecz. Ustawiamy sobie naszą animację, więc klikamy sobie na nią, tak, aby po prostu nam ona ładnie się wpasowała. Czyli dajmy na to, że chcę, aby ta animacja była, no, niech będzie na tym telefonie. Niech będzie na tym telefonie. Ok. I teraz tak. Teraz jeszcze tutaj sobie zapamiętam 0,90. Dalej ta animacja jeszcze nie jest przyczepiona. Co trzeba zrobić, aby była przyczepiona? Teraz to jest też również łatwy proces. Po prostu mamy tutaj ten ślimaczek i ten ślimaczek ciągniemy aż do tej warstwy. Proszę bardzo, przyciągnęliśmy i teraz zobaczcie, nasza animacja jest przyczepiona do naszego telefonu. Teraz możemy sobie wrócić do naszego programu. Tu już nasza animacja się pojawiła. Klikamy sobie Enter, to nam się szybko renderuje i zobaczcie, nasza animacja jest już nałożona na nasz, dajmy na to, telefon. No i w łatwy, szybki sposób, no tutaj trochę przerwałem, bo tu jeszcze mogłem dalej ciągnąć tą animację, czyli przez cały ten proces, jak sobie wymachuję dalej telefonem. Mamy naszą animację i ona się tutaj ładnie, pięknie komponuje. I zrobiliśmy to no, w naprawdę szybki sposób. No co prawda tłumaczyłem to patrząc po filmiku 14 minut, aczkolwiek uwierzcie mi, że takie procesy jak najbardziej tworzy się, nie wiem, w 30 sekund, tak jak jest w tytule. Wszystko, jak widzicie, jest bardzo przejrzyste, dokładne, automatyczne, że tak to powiem, szybkie i przede wszystkim dokładne. A, to powiedziałem. <laughs> Sorry. Precyzyjne, o, tego jeszcze przymiotnika nie dałem.
I naprawdę bardzo fajny efekt to daje, kiedy chcemy jakieś fajne napisy czy też obiekty, animacje dołożyć do naszego filmiku, aby po prostu urozmaicić nasz montaż. Mam nadzieję, że takowy poradnik Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, co na ten temat sądzicie, a ja w tym momencie się z Wami żegnam i widzimy się na zakończeniu dzisiejszego odcinka. Okej, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten filmik do końca. Jeżeli film Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, byłoby mi wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko. I jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać w komentarzach #deszcz, to postaram wam się przypiąć serduszko. To tyle, trzymajcie się, życzę wam miłego tygodnia. Siemka!